Coraz częściej widzę w internecie filmy tworzone przez prawników, którzy zamiast uczyć, czym jest związek, który wymaga poświęcenia, wytrwałości, czasami umiejętności znoszenia trudności w oparciu o świadomość prawną, uczą, jak przygotować się do rozwodu, jak do strategicznej rozgrywki. Jak wyprzedzić współmałżonka, jak zabezpieczyć majątek, jak rozegrać sytuację w sądzie. Zamiast promować porozumienie i dialog, prezentują schemat małżeństwa jako pola gry, w którym wygrywa bardziej przezorny. Pojawiają się instrukcje, kiedy najlepiej złożyć pozew, jak dokumentować codzienne sytuacje, jak planować każdy ruch w oparciu o finansowe korzyści. To zmienia język, którym mówimy o relacjach. W parkach, restauracjach, w rozmowach między młodymi ludźmi coraz częściej słyszę słowa, które brzmią jak strategie, nie jak uczucia. Miłość zamieniona na analizę ryzyka. Zaufanie zastąpione czujnością. To nie jest już tylko internetowy trend, to wpływa na społeczeństwo, na to, jak myślimy o związkach, jak traktujemy siebie nawzajem. Drodzy prawnicy, czy waszym celem jest edukacja czy popularność? Czy zdajecie sobie sprawę, że sposób, w jaki mówicie o rozwodach, kształtuje postawy, nie tylko decyzje prawne? Pytam, bo wierzę, że możliwa jest inna droga. Taka, która nie niszczy relacji, tylko je ratuje. Taka, która buduje odpowiedzialność zamiast nieufności.